I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Cześć, z tej strony Dritter. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić sto osiemdziesiąt w Minecraft. E, To jest zamiast filmu, zamiast mapek, bo miałem parkour, ale gdzieś mi zniknął. E, No i po prostu wiem, że we, wiele, prawie sto procent osób nie umie zrobić sto osiemdziesiąt w Minecraft, a, a ja umiem podwójną, tylko tak czasami się udaje, nie za tak jest dziesięć procent jej umiem na razie, a reszta to nawet ogarniam i właśnie chciałem pokazać wam, jak ja się tego uczyłem, więc zostawiacie suba i łapkę w górę. Yy, i ważna rzecz, zaglądajcie w opis, tam macie pełno linków, raczej no cztery, pełno linków, żebyście mogli na przykład urozmaicić swoją grę w Minecraft, uderzyłem się o stół, yy, albo napisać do mnie po prostu na Instagramie lub na Gmailu, więc przechodzimy do filmu. Więc tak, zacznijmy od tego. Co to jest sto osiemdziesiąt Minecraft? To jest skok, z którego skaczemy z tego bloku, przeskakujemy tu i skakujemy na ten blok. To jest łat-, bardzo łatwe, bo mamy drzwi, które są na trzy piksele. Tu mamy trudniej, bo mamy na szesnaście pikseli, yy, taki jeden blok. Podwójną, a także można zrobić potrójną, nigdy mi się jej nie udało zrobić. Więc chodzi o to. Można zrobić tak, stanąć na rogu tego, na shifcie, puścić i skoczyć tak. Tak też można, ale profesjonalniej robi się tak, biegnie się, skacze i odtentegowuje. Znaczy na jedynkę lepiej robić z shiftem, stawając tu, a jak na, na dwójkę to już na pewno skokiem, bo inaczej wam się nie uda, albo wam się uda, jesteście koksami. Po prostu skaczecie na ten róg, teraz mi się nie udało, bo nie jestem pro playerem. Yy, tu i robimy obrót. Więc tak, tak samo idzie na tym. E, teraz no i pamiętajcie, najlepiej, w ogóle właśnie źle robiłem, najlepiej tak, żeby prawą rękę mieć po, mie-, przy ścianie, to znaczy, że mieć tak, nie w tą stronę, tylko w tamtą stronę. Więc teraz próbujemy jeszcze raz parkura, e, więc teraz skaczemy w tą stronę, teraz mi się nie udało, podwójna, ale jak nauczyć się tego parkura, pytacie? No po prostu skakać w kółko, albo najpierw, e, sobie dopomóc na przykład efektem na jump boosta. E, to znaczy, że po prostu będziemy skakać dalej i będzie nam łatwiej zrobić tego parkura, albo mi tak mi nie wychodzi, co jest? Albo na potkę na speeda, to jeszcze będzie nam łatwiej. Robimy tak i gotowe. Nawet nie było trzeba się wybić, ale to już też jest co, y, pomysł, jak, y, nauczyć się tego, więc najlepiej, no, mówię, najlepiej odbić się na drugiej kar-, y, kratce od, y, dołu. O, teraz mi się udało. A jak mi się nam dru-, dwójka mi wyjdzie. A potem jak będziecie już ogarniać ten wyższy ten speed, to możecie sobie wyczyścić efekty.
I dać sobie te mniejsze, po prostu mam za blisko guzik, bo aktywuję też te inne command bloki. I dać sobie efekty, te efekty po prostu o mniejszym, o, o jedynce, jedynce, no efekt siła jeden, wiecie, o co chodzi. No i skakać, skakać, dopóki wam się, o nie, nie uda. Więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłem wam i mam nadzieję, że ćwiczycie, się nie podajecie w parkurze. Na przykład jeśli chcecie jakiś poradnik z czegoś, bo dużo wiem, to mogę wam pomóc, więc to byłoby na tyle. Sprawdźcie opis. Cześć.